Za nami bardzo udany koncert w wykonaniu pani Włodzimierza. Z jakimi wrażeniami będzie pani opuszczać Ostrowite dziś?
No, dobrymi wrażeniami, jak sam pan powiedział, że udany koncert. Podobno inaugurowaliśmy tę halę również. Nie wiem, jak było na widowni, ale w każdym razie zatrudnili organizatorzy dobrą bardzo ekipę nagłośnieniową. Także nam się bardzo tam dobrze słyszało siebie i wykonywało zawód. Nie wiem, jak było na widowni, też było tak dobrze? <laughs> Także udanie.
Zaśpiewała pani dzisiaj sporo, sporo piosenek ze swojej nowej płyty. Podkreślała to pani mocno, że one są pani szczególnie bliskie, ale z drugiej strony w końcowej części koncertu no, przyznała pani, że dzięki piosence Jeszcze tam się żagiel bieli, jak gdyby najwięcej tej pani piosence zawdzięcza. Chciałem zapytać, które piosenki w tym momencie są pani najbliższe? Te nowe czy te wielkie przeboje?
Wie pan co, blisko mi są moje piosenki, jestem w tej komfortowej sytuacji, że mogę tak mówić, bo to i nie jest to nieskromnością, bo to nie ja je <laughs> pisałam. Mam taką przypadłość chyba, że w zlecenie wolę się opierać śpiewałem w piosenkach o dobrą literaturę, w związku z tym śpiewam teksty i Gałczyńskiego, i Młynarskiego, i paru tych znakomitych autorów, którzy na tę płytę napisali, i sama się delektuję tymi sformułowaniami, ich rodzajem wyobraźni, bo to o to w końcu chodzi, żeby tekst był nośny, a nie był banalny, prawda? I żeby
Co w dzisiejszych czasach już nie jest takie powszechne.
Wie pan, nie jest powszechne, bo tak mi się wydaje, że to jest, to też trzeba mieć szczególny talent do fotografowania, do śpiewania, do pisania niebanalnych, a melodyjnych piosenek na przykład oraz do pisania tekstów z jakimiś przesłaniami i takimi sformułowaniami, które uniwersalnymi jakimiś, albo właśnie, które są wytworem talentu, wyobraźni, zasobu słów tych, którzy napisali, i potem siedzi nam to głęboko latami nieraz, prawda, jakieś pewne sformułowanie z piosenki, jakiś szlagwort, taki jakiś no, wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju. No czasy są takie, że jakiś taki trend jest na to, że każdy sobie tam swoje te piosenki pisze, ale to niech sobie pisze. Ja tam śpiewam dobrych autorów, śpiewam ciągle Włodka Korcza i rzeczywiście bliskie są mi te wszystkie nowe, niedawno nauczone przeze mnie piosenki, ale jednocześnie mam świadomość że słuchacze, którzy przychodzą na koncert, byliby rozczarowani, gdyby nie usłyszeli tych piosenek, z jakimi mnie polubili, z jakich zdobyłam jakieś nagrody, od której mnie już się znano, czy jeszcze się tam żagiel byli. Jestem przekonana i dlatego nie robię sobie na złość <laughs> ani publiczności i śpiewam te piosenki.
Powiedziała pani, że wczoraj występowaliście państwo w Poznaniu, dzisiaj w malutkim Ostrowitem. Czym się różnią takie koncerty w Poznaniu, w dużym, a w małym Ostrowitem?
Wie pan co, no różnią się, no bo tam była sala ziemi wielka, tu jest inna sala też wielka, piękna. Tylko tak, to się nazywa Poznań, a to Ostrowite, ale dla nas, jeśli chodzi o wagę koncertu, to one się nie różnią, wie pan. I ja myślę, że dlatego, że mamy takie podejście właśnie w tej sprawie, o którą pan zapytał, my w liczbie mnogiej, bo to nie chodzi o mnie, ale w imieniu Włodzimierza Korcza opowiadam, myślę chyba, że dlatego właśnie że mamy takie podejście, że no, że z takim, jadąc tutaj też my za każdym razem taki stres, no nie trema, stres, spięcie, żeby ten nasze spotkanie było na miarę oczekiwań. Na miarę oczekiwań. Nie wszystko od nas zależy, bo sprawa jest i techniki na pewno również, no bo jesteśmy uzależnieni od techniki, tak? To nie śpiewanie w salonie przy fortepianie, ale no właśnie, żeby ludzie z koncertów wychodzili no, w jakimś nastroju i w każdym razie nierozczarowani. To teraz jak siedzi na koncert, to się o tym myśli. Także tym to się różni. No w Poznaniu to był koncert kolędowy, w trójkę śpiewany, 26-letnia tradycja ze Zbyszkiem Wodeckim od 26 lat po śmierci Andrzeja Zauchy, bo to on początkował z Halinką Frąckowiak kiedyś, teraz z Olgą Bończyk od 3 lat. Piękny koncert kolędowy, śpiewany na głosy, ale ponieważ spotykam się dziś z Państwem w okresie też okołoświątecznym, tradycją tego koncertu zdaje się jest też właśnie to, że się śpiewa kolendy i piosenki bożonarodzeniowe, to ja skorzystałam z okazji, bo uwielbiam te kolendy śpiewać, nasze piękne polskie kolendy. Właśnie nie wszyscy, zdaje się, mamy świadomość, jak śpiewamy kolendy, w jakiej sprawie śpiewamy te kolendy i o czym one są. I dlatego piękne melodie w Świecącej ciszy czy Cicha noc, jeżeli bez zrozumienia, to nieraz bywa, że dosyć są smętne i że tak się wyrażę, nudnawe. Natomiast trzeba pamiętać, że przesłanie tych kolęd jest radosna nowina <laughs> i pamiętajmy o tym śpiewając.
Na sam koniec kończy nam się rok, przed nami nowy rok. Czego Pani życzyłaby mieszkańcom tej miejscowości, tej gminy na właśnie nadchodzący 2017?
Czego bym życzyła mieszkańcom wszelkich gmin, nie wiem jaka jest specyfika tej gminy, bo jak pan się domyśla, nie zgłębiłam historii oczywiście, ale wszelkim mieszkańcom wszelkich gmin i dużych, i małych, wie pan, no ja wiem, stabilności jakiejś, o którą teraz tak trudno jest, bo dzisiaj na świecie dzieją się różne straszne rzeczy. Właśnie. I żeby ci władni jacyś i na świecie, i u nas, żeby się rozsądkiem, poczuciem odpowiedzialności wykazywali, wtedy nam się będzie żyło spokojniej, bezpieczniej. No, oraz nie uniknę banału, żeby życzyć, bo takich banałów nie unikajmy, wszystkim sobie zdrowia.
Tego Państwu bardzo życzę.
Dziękuję również, życzę zdrowia i jeszcze w przyszłym roku wielu udanych takich koncertów jak dzisiejszy Ostrowita. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.